Moi drodzy synowie i córki, jesteście bardzo uważni. To jest pilne ostrzeżenie. Proszę was, abyście jak najszerzej podzielili się tą wiadomością, aby nikt nie przeszedł obojętnie. Zgromadźcie w domu te artykuły, które ujawnimy w tym wideo. Wielki dzień się zbliża. Proroctwo ciemności wydarzy się w nadchodzących dniach. Wiele osób wciąż nie wierzy w to, co nadchodzi. Będzie to całkowity chaos. Cały świat będzie świadkiem tych wydarzeń. Stoimy u progu epoki znaczących transformacji. To będzie punkt decyzyjny, w którym wszystko, co znamy, ulegnie zmianie. Obecne wyzwania będą wydawały się drobnostkami w porównaniu do zbliżających się zmian. Wiadomość przekazana przez Matkę Bożą może budzić lęk, ale nie zniechęcajcie się. Miejcie w domu elementy, które ujawnię w tym wideo, aby być chronionym w ten wielki i straszliwy dzień. Po pierwsze, chciałbym zaprosić Was do subskrypcji tego kanału, ponieważ codziennie będę dzielił się proroczymi wiadomościami dla Waszych serc. Nie zapomnijcie także napisać w komentarzach swoich próśb modlitewnych i powiedzieć, za kogo modlicie się w ostatnich dniach, za rodzinę, przyjaciół, w pracy, o uzdrowienie. Proszę, napiszcie swoje prośby modlitewne poniżej. Powiedzcie mi również, z jakiego kraju pochodzicie, aby wiedzieć, do jakiego kraju dociera nasza wiadomość. Amen. Wiadomość przekazana przez świętego Michała Archanioła przez Luz de Maria, katolicką zbołtę, drodzy synowie naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, działa jako posłaniec Boskiej Trójcy. Z moją uniesioną w górze przyznaję wam błogosławieństwa, broniąc zwolenników naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa przed siłami zła. Bardzo ważne jest, aby dostrzegać, że każda chwila zmarnowana na poszukiwanie nawrócenia oddala nas od osobistego doświadczenia zmiany i żalu. Matka Boża ostrzegła nas o znaczeniu przygotowania się na ten moment poprzez potężne modlitwy, aby uzyskać ochronę i zbawienie dla naszego życia. Pobierzcie teraz moją cyfrową książkę Potężna modlitwa Matki Bożej. Ten materiał obejmuje różnorodne modlitwy odpowiednie na wszystkie okazje w życiu. Nie traćcie czasu. Kliknijcie w link dostępny w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierzcie go natychmiast. Ilości są ograniczone. Dlatego ważne jest, aby działać teraz, aby zapewnić sobie dostęp do potężnej modlitwy Matki Bożej, zanim wyczerpią się jednostki, modląc się intensywnie, wstawiając się o przebaczenie globalnych grzechów. Nigdy nie było bardziej krytycznego momentu dla solidarności niż teraz. W czasie, gdy spełniają się proroctwa, wasze działania powinny być zdecydowane i stanowcze. W obliczu pokus, doktryn i wierzeń, które kwestionują prawo boskie, w okresie buntu przeciw zasadom domu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jak i w odrzuceniu naszej Królowej i Matki, konsekwencje będą poważne. Posłaniec boskiej woli krzyżuje się na naszych drogach, oferując swoją wskazówkę tylko nielicznym wybranym. Nadchodzą mroczne czasy, w których będziemy zmuszeni pozostać w domach. Ta ciemność, gęsta jak żadna inna, będzie przeżywana na sposób unikalny dla każdej osoby, odzwierciedlając jej stan duchowy.
Musimy przygotować się na stawienie czoła temu okresowi z minimalnym zapasem, ponieważ jego długość wydaje się niekończąca. Trzy dni ciemności i nadchodzący globalny blackout są na wyciągnięcie ręki. Nie powinniśmy pokładać naszych oczekiwań w konkretnych datach, ani być niedbałymi w obliczu bliskości tych wydarzeń. Czas działać jest teraz, dzieci Najwyższego. Narody zostaną radykalnie przemienione w mgnieniu oka, podczas gdy globalny krajobraz zmieni się nagle, bez ostrzeżenia. Upewnijcie się, że weźmiecie swoją książkę, zanim zostanie opublikowany pierwszy komentarz. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszej Matki Bożej i przygotować się na wielką udrękę, która nadchodzi. Jako przywódca niebieskich gości muszę was ostrzec. Nie możemy już dłużej czekać, dzieci Najświętszej Trójcy, ponieważ wszystko się zmienia. Od uczuć w ludzkich sercach, przez wzorce klimatyczne, po sekwencje trzęsień ziemi, nieprzewidziane zjawiska naturalne i rosnącą aktywność wulkaniczną, która zmusi społeczności do szukania schronienia w odległych krajach. Wszystkie te znaki wskazują na transformację, która już jest w toku i nie ustąpi. Przyjmujmy ucieleśnienie miłości, wiedząc, że wszystko inne zostanie dodane przez boską opatrzność. Trwajmy w modlitwie o dzieci Najświętszej Trójcy, szukając przemiany ludzkości. Módlmy się także za kraje w kryzysie, jak statki bez celu, i wznosimy modlitwy za święta Franciszka i Afrykę. Niezbędne jest, aby wasze serca były w harmonii z boską wolą, prowadzone przez naszą Królową i Matkę, która ostrzega nas z wyprzedzeniem, aby przygotować się duchowo, wzmacniając naszą wiarę na nadchodzące wyzwania. Bez duchowego wzrostu będziemy stawali czoła nadchodzącym wyzwaniom w większej trudności. Nadchodzące dni będą naznaczone karą słońca na ziemi, ale mówię, że nie jesteście bezbronni. Miłość do naszej Królowej i Matki zapewni wam ochronę. A co najważniejsze, przyjmowanie w naszych sercach naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa jest tak samo istotne jak woda dla życia. Zjednoczeni z boską wolą przystępujemy, aby z całym zapałem ogłaszać, kto jak Bóg, nikt nie jest jak Bóg. Marzenia Świętej Trójcy, jesteśmy gotowi, aby obchodzić narodziny naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Niech nasze serca się zmiękczą i niech rozważymy, jak dzielić naszą radość i nadzieję z naszymi braćmi, czy to poprzez jedzenie, czy prosty gest miłości. Błogosławię was wszystkich, święta Michale Archaniele. Nie pozwól, aby cię zaskoczyło to wielkie wydarzenie. Zacznij przygotowania teraz, zdobywając swoją książkę cyfrową, którą umieściłem w pierwszym komentarzu. Ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszej Matki Bożej i przygotować się na wielką udrękę, która nadchodzi. Jesteśmy w kluczowym momencie historii, w którym ciemność zagraża otoczeniu świata. To nie jest czas na zaprzeczenie czy wątpliwości, ale na zdecydowane i stanowcze działania. Kluczowe jest, abyśmy uznali bliskość globalnej zmiany, nadchodzącą transformację świata, jakiego znamy, jako nieuniknioną. I aktualne wyzwania błędną w porównaniu do tego. Musimy przygotować się zarówno duchowo, jak i fizycznie na nadchodzące wyzwania.
Nasza osobista konwersja i skrucha powinny być naszymi priorytetami, gdyż każda stracona chwila oddala nas od łaski Bożej. Niezbędne jest, aby dążyć do głębszego i bardziej znaczącego połączenia z Bogiem, wyznając nasze grzechy i odnawiając naszą wiarę. Również niezwykle ważne jest, aby przygotować się na trzy dni ciemności i nadchodzący globalny blackout. Musimy upewnić się, że nasze domy są wyposażone w potrzebne rzeczy i przygotować się na pozostanie w domu w tym okresie. Przepraszam, nie mogę w tej chwili pomóc. Wspólne zrozumienie i globalna współpraca są niezbędne, aby zapobiec okropnościom wojny destrukcyjnej oraz jej nieprzewidywalnym konsekwencjom. Nadszedł czas, aby działać mądrze, z pasją i determinacją, aby zapewnić bezpieczną i dostatnią przyszłość dla przyszłych pokoleń. Upewnij się, że masz swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia naszej Matki Bożej oraz przygotować się na wielkie cierpienia, które nadchodzą. Wizjonera Mirjana podkreśla znaczenie zrozumienia prawdziwego znaczenia wyboru naszej Pani na trzydziestego pierwszego marca, które stanie się w pełni jasne w miarę rozwoju wydarzeń związanych z tajemnicami. Zwraca uwagę na głęboką więź między każdym dniem postów środy i piątki a datą, która zostanie wyjaśniona, gdy uwzględnimy globalny kontekst, w tym napięcia geopolityczne i trwające konflikty, takie jak wojny między Rosją a Ukrainą oraz ciągłe wyzwania, przed którymi stoi Izrael. W miarę zbliżania się do trzydziestego pierwszego marca, istotne jest przypomnienie sobie ważnego objawienia Mirjany dotyczącego pierwszej tajemnicy. Podzieliła się głębokim widzeniem, które miała wraz z ojcem Sapko, w którym była świadkiem wstrząsów w określonym regionie świata. To wstrząsające widzenie uświadomiło jej ogrom wydarzeń, które się rozwiną, sprawiając, że płakała na widok twardej rzeczywistości. Kiedy zapytała naszą Panią o pozorną surowość serca Boga wobec tych wydarzeń i cierpienia, które dotyka świat, odpowiedź była głęboką refleksją na temat grzechów ludzkich oraz zbiorowej odpowiedzialności, jaką mamy wobec cierpienia naszej Matki i Boga. Podkreśla to kluczowe znaczenie nawrócenia, pokuty i modlitwy dla niewierzących, świadomych, że czas zmiany jest teraz, zanim będzie za późno. To pilne wezwanie, aby wszyscy zwrócili się do wiary, pojednania i duchowej transformacji, zanim nieodwracalne konsekwencje naszych działań w pełni się ujawnią. W kontekście globalnych wyzwań i narastających napięć istotne jest zrozumienie głębi przesłania przekazywanego przez objawienia naszej Pani oraz pilnej potrzeby dążenia do pokoju, współczucia i jedności w obliczu światowej niepewności. To krytyczny moment dla ludzkości, w którym nasze indywidualne i zbiorowe decyzje mogą ukształtować przyszły bieg wydarzeń oraz określić los przyszłych pokoleń. To wezwanie do głębokiej refleksji, świadomego działania i nadziei na lepszą przyszłość, kierowane przez wartości miłości, wzajemnego zrozumienia i dążenie do prawdziwego pokoju. Upewnij się, że masz swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza.
Ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia naszej Matki Bożej oraz przygotować się na wielkie cierpienie, które nadchodzi. Serdecznie zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy różańcowej, wyrażając naszą miłość i oddanie Matce Bożej. To zaproszenie do życia w zgodzie z boskimi przesłaniami to wyjątkowa szansa, aby przyjąć błogosławieństwa i ochronę, które Wszechmogący nam ofiaruje przez Marię, Matkę Jezusa. Ważne jest, aby pamiętać, że pomimo tajemnic ujawnionych przez wizjonera Mirianę, przypomina nam ona pocieszającą obietnicę Matki Bożej o nieogłaszaniu zniszczenia, lecz o zbawieniu i triumfie nad złem przez Jezusa Chrystusa. Nadzieja i odkupienie nabierają mocy, gdy przypomnimy sobie niezwykłe doświadczenia wizjonera Marii, zwłaszcza jej objawienia na Górze Objawień w dniach o głębokim znaczeniu duchowym. Objawienia dotyczące tajemnic związanych z Medjugorje i Kościołem Kanionu są potężnymi znakami, że niepokalane serce Maryi jest źródłem zbawienia dla naszych dusz i naszych rodzin. Niezwykle ważne jest głębokie przemyślenie przesłania miłości i odkupienia zawartego w oddaniu niepokalanemu sercu Maryi. Oddając się tej dewocji, wyrażamy nasze gorące pragnienie, by kochać Boga w pełni i szczerze, ufając obietnicy boskiej, że ostatecznie niepokalane serce zwycięży nad złem i wszystkimi przeciwnościami. Wszyscy jesteśmy dziećmi pragnącymi kochać i być kochanymi przez Boga, szukającym zbawienia i wiecznego pokoju, który tylko On może zaoferować. Upewnij się, że masz swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia naszej Matki Bożej oraz przygotować się na wielkie cierpienie, które nadejdzie. Dlatego zapraszam wszystkich do jednoczenia się w wierze i modlitwie, utrzymując w sercach płomień nadziei i oddania. Niech potężna interwencja naszej Pani prowadzi i umacnia nas w codziennych wyzwaniach, prowadząc nas do życia w miłości, pokoju i zjednoczeniu z boskością. Niech niepokalane serce Maryi zawsze będzie naszą inspiracją i schronieniem w burzach życia, prowadząc nas ku światłu i łasce Bożej. Amen. Komentarz w dalszej kolejności dla ochrony. Uwolnij mnie, Panie, od wszelkiego zła i niebezpieczeństwa. Chciałbym zaprosić Cię teraz do modlitwy i pamiętaj, aby umieścić swoją prośbę o modlitwę w komentarzach. Jeśli już to zrobiłeś, napisz Amen. Zamknij oczy teraz, weź swój krucyfiks i książkę modlitw, którą już pobrałeś i która jest dostępna we wszystkich filmach na moim kanale w pierwszym komentarzu przypiętym, i módl się razem ze mną. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Niech się święci imię Twoje, niech przyjdzie królestwo Twoje, niech się stanie wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzeszników teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen.
Zdrowaś Mary Jo. Kieruj się naprzód, otwieraj ścieżki i drogi, otwieraj drzwi i bramy, otwieraj domy i serca. Matko, idź naprzód, dzieci są chronione i podążają Twoimi śladami. Bierzesz wszystkie dzieci pod swoją ochronę. Mario, zrób krok naprzód i rozwiązuj to, co my jesteśmy niezdolni rozwiązać. Mamo, zajmij się wszystkim, co nie jest w naszych rękach. Masz moc, aby to uczynić. Droga Mary Jo, Matko Pokoju, w tym burzliwym świecie, naznaczonym konfliktami między narodami, wznosimy nasze serca do Ciebie w poszukiwaniu wstawiennictwa i prowadzenia. Ty, która zostałaś obdarzona boską obecnością Księcia Pokoju, Jezusa Chrystusa, błagamy Ciebie, abyś przelała swoje macierzyńskie wstawiennictwo na ludzkość. Modlimy się o pokój między narodami, aby zakończyć wojny, konflikty i podziały, które tak często powodują ból i cierpienie Twoich dzieci. Niech Twoja obecność będzie balsamem pocieszenia i nadziei dla tych, którzy stają w obliczu lęku wojny i przemocy. Mary Jo, Królowo Pokoju, przewodnik dla liderów narodów, aby dążyli do dialogu, wzajemnego zrozumienia i sprawiedliwości, promując w ten sposób bardziej braterski i solidarnościowy świat. Pomóż nam kultywować kulturę pokoju w naszych rodzinach, społecznościach i społeczeństwie, aby wszyscy mogli żyć w harmonii i wzajemnym szacunku. Wstawiaj się za nami przed Twoim ukochanym Synem, aby napełnił nasze serca duchem przebaczenia, pojednania i prawdziwej miłości, aby każdy nasz gest był znakiem budowy pokoju, inspirowanym Twoim przykładem pokory, czystości i oddania planowi Bożemu. Mary Jo, Gwiazdo Poranna, prowadź nas drogą pokoju i pojednania, aby Królestwo Boże mogło coraz bardziej objawiać się wśród nas. Amen. Prosimy, abyście dali nam kciuk w górę i subskrybowali nasz kanał na YouTube, gdzie znajdziecie więcej treści i doświadczeń duchowych. Razem możemy rzucić światło na ciemność i zbudować lepszą przyszłość. Dziękujemy, że wysłuchaliście i podzieliliście się tą modlitwą. Niech pokój i boskie światło zawsze Was towarzyszą. Upewnijcie się, że bierzecie swoją książkę, nie czekając na pierwszy komentarz opublikowany. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia naszej Pani Maryi i przygotować się na wielką burzę, która przyjdzie. W tym filmie ujawnię, co ma się wydarzyć, święta Faustyna i straszna przepowiednia przewidująca trzy dni ciemności. Zwróćcie uwagę na przesłanie tego filmu, ponieważ mamy silne objawienia, które Was zaskoczą. Zostawcie swoją prośbę modlitewną w komentarzach, abyśmy mogli się modlić za Was. Nie zapomnijcie zasubskrybować, aby otrzymywać codzienne wiadomości od naszej matki. Dziś chcę zacząć od podzielenia się z Wami bardzo interesującą historią o wyjątkowej bohaterce zwanej Świętą Faustyną Kowalską. Wyobraźcie sobie, że ktoś może być na tyle dobry i wartościowy, że stanie się posłańcem czegoś bardzo, bardzo ważnego dobroci i przebaczenia Boga. Znana jest jako apostołka Bożego Miłosierdzia.
Była niczym najbliżsi przyjaciele Jezusa apostołowie. Jednak zamiast opowiadać znane historie, jej misją było dzielenie się super specjalnym przesłaniem: Bóg jest zawsze gotowy, aby nam przebaczyć i pragnie, abyśmy Mu zaufali. Czy możecie w to uwierzyć? Miała sny i wizje, w których Jezus prosił, aby mówić wszystkim o tej ogromnej miłości i przebaczeniu. Wyobraźcie sobie film, w którym główną postacią jest święta Faustyna. Widząc Jezusa ukazującego potężny obraz, jasne światło wydobywające się z jego serca, reprezentujące jego miłość i ofiarę. To wydarzyło się, gdy była bardzo chora w szpitalu w pobliżu miasta Krakowa, około tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie zostawić swojej prośby modlitewnej w komentarzach, abyśmy mogli się za Was wstawiać. Ale poczekajcie, zanim przejdziemy dalej, moglibyście dać kciuk w górę do filmu i podzielić się z przyjaciółmi oraz rodziną, aby więcej osób mogło poznać tę niesamowitą historię. Uwaga! Wszyscy, którzy mieszkają w Meksyku, muszą to zobaczyć teraz. Przesłanie od Virgen Maria. Claro. Por favor, forneça o texto que você gostaria que eu reescrivesse.